Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Kolejny piękny dzień na tym przedwiośniu, więc prace w ogrodzie ruszają pełną parą. To jest czas, kiedy mogę zająć się cięciem róż pnących. Jeśli chcecie mieć takie piękne róże pnące jak na tych obrazkach, to zapraszam Was na dalszą część filmu. W tym odcinku opowiem Wam, co trzeba zrobić z różami pnącymi, żeby pięknie kwitły. Zwrócę uwagę na um, części te takie starsze, te takie grubsze. Pokażę Wam, jak zadbać o róże, które są już wiekowe i jak zadbać o róże, które są dużo młodsze, bo są różnice w cięciu. Pamiętajcie, że cięcie róż na przedwiośniu to najważniejsza sprawa, jeśli chcecie mieć róże pięknie kwitnące. Ja w tym odcinku pokażę Wam, jak zadbać o higienę takich róż i do tego użyję również pewnego urządzenia, które pomoże mi wyciąć te tak naprawdę najstarsze części, te martwe części, żeby odmłodzić moją różę. Cięcie róż, moi drodzy, zaczynamy od tego, żeby zaopatrzyć się w rękawice. Najlepiej skórzane lub takie, jakie ja mam, z grubą warstwą gumy, żeby nie pokłuć się. Dobrze jest też ubrać się w taką bluzę jakąś, na którą, na której Wam nie zależy, bo przez te kolce bardzo ją możemy pozaciągać. Szczególna prośba do Was o udostępnianie tego filmu, żeby jeszcze więcej osób dowiedziało się, jak prawidłowo ciąć róże, no i o subskrypcję kanału, bo wielu z Was jeszcze nie subskrybuje. Moja róża Santa Ana, która tak pięknie kwitnie, dostała w tamtym roku pergolę, żeby była jeszcze bardziej wyginana, żeby jeszcze bardziej doświetlać pąki na tych pędach i żeby jeszcze bardziej kwitła. Ale w tym roku muszę przeprowadzić takie solidne cięcie. Dlaczego? Bo ma ona już kilka lat i u podstawy ma naprawdę bardzo grube te pędy. Chcę ją odmłodzić, żeby wypuściła jeszcze więcej pędów od dołu, takich pędów, które będą kwitły. No i żeby nie była taka łysawa w tej dolnej części, bo zależy mi, żeby ta pergola w tym roku była pełna kwiatów. W pierwszej kolejności robię przegląd. Przegląd tych pędów, które są na tej róży. Zobaczcie, jaka ona jest tutaj masywna u podstawy. Te to naprawdę już jak szerokie drzewo, więc podczas tego przeglądu e, obserwuję, które pędy są właściwie do wycięcia, bo są na przykład wyschnięte. Jak je poznać? Jeśli zaczynamy cięcie w połowie marca, bo tak naprawdę w Polsce to jest najlepszy moment w połowie marca, oczywiście do końca marca można również ciąć. Mówi się, że jak zakwitają forsycje, to wtedy tniemy róże. Niektórzy tną troszeczkę wcześniej. Ja też, pokazując Wam lekko wcześniej je przycinam, czyli około dwóch tygodni wcześniej. Obserwuję, które pędy są martwe. Mogę poznać je po tym, że nie mają e, na przykład takich tutaj napęczniałych, żywych pąków. Ten, mimo tego, że wygląda na wyschniętego, bo jest taki ciemny, nie jest taki oliwkowo-zielony, to jednak te pędy, te pąki tutaj nabrzmiałe posiada. Jeden i drugi, więc to nie jest pęd do wycięcia. Natomiast ten tutaj, zobaczcie, jest już taki widocznie um, suchy i tego, ten pęd trzeba absolutnie wyciąć tuż przy nasadzie. Może mi się uda to, o, wycinam go ostrym narzędziem, no ale ten ma przekrój powiedzmy około centymetra. A co zrobić, jeśli mamy takie naprawdę grube te pędy? No to do tych pędów muszę użyć już innego urządzenia, o którym za chwilę Wam opowiem, ale w pierwszej kolejności przyjrzę się wszystkim tym różom, powycinam te suche pędy, no i zwrócę uwagę, jak są zakończone. Pamiętajcie, żeby róża pnąca dużo lepiej kwitła, musimy doświetlać te pąki, które są tutaj na każdym pędzie. Jeśli nie będziemy przycinać tych pąków, to one będą wykwitać tylko tutaj na końcówce, gdzie będą bardzo doświetlone. Jeżeli poskracamy je, powyginamy je właśnie w taki sposób, że możemy je oprzeć o coś przy, przyczepić, to wtedy doświetlamy te poszczególne pąki na każdym pędzie i wtedy hormony, które krążą, pobudzają rozwój tych pąków kwiatowych i róża kwitnie nam w całości. Tutaj pęd ewidentnie martwy, suchy, już nawet jak go lekko tutaj, no tu jeszcze trochę zielony jest, ale on już nie da rady, bo tu już widzę zaschnięte te, te pąki i trzeba go tutaj wyciąć. Tutaj już widać, że on jest taki wysuszony. Taki dodatkowy tip, ponieważ jak macie już taką gęstwinę bardzo tych pędów, no to dobrze jest sobie o, ciąć te pędy na takie krótsze i gdzieś później to wyciągać sekatorem, no bo faktycznie róże, jak to róże, mają kolce, niektóre nawet dwucentymetrowe, no i nie da się od nich tak uchronić, żeby się nie um, pokłuć. To warto jest właśnie użyć nawet takiego sekatora, żeby powyciągać te wysuszone e, i odcięte pędy. Tutaj nawet słychać trzask suchych e, pędów. Jeszcze widzę, że tu nawet gdzieś zostało coś wcześniej wycięte. Kolejny. Na początku dbamy o tak zwaną higienę. Zanim zaczniemy ciąć różę, żeby bardziej kwitła i ją układać te pędy w ten sposób, najpierw zadbajmy o higienę.
Wszystkie wyschnięte pędy, zobaczcie, tutaj jest taki gruby, e, gruby pęd, który tak naprawdę był ścięty w tamtym roku, być może za daleko wyrósł do sąsiada. Tutaj mam na tyle właśnie ten problem, że ona <laughs> przerasta do sąsiada bardzo, więc e, często muszę ją redukować. I zaraz zajmę się, zobaczcie, redukcją tego grubego pędu, e, no bo sekatorem go już nie wytnę. Moi drodzy, jak wiecie, ja lubię sobie ułatwiać pracę w ogrodzie, dlatego też często używam różnorodnych sprzętów, żeby tą pracę ułatwić. I mówię Wam o tym, bo chciałbym, żeby ta Wasza praca w ogrodzie była łatwiejsza, żebyście mogli jeszcze więcej odpoczywać. Dlatego do wycięcia takiej grubej róży używam mini pilarki łańcuchowej firmy Dedra, która powinna sobie doskonale poradzić, ponieważ ma tą swoją prowadnicę dziesięciocentymetrową, więc takie do dziewięciu i pół centymetrów przekroju e, gałęzie i pędy swobodnie wytnie. Ale zanim zacznę, zaopatruję się w okulary, e, bo przy takich pracach e, zadbać również trzeba o siebie. No i działam. Raz, dwa, słuchajcie, i gotowe. Poradziła sobie bardzo sprawnie i bardzo szybko. Zobaczcie, właściwie dwie sekundy i wycięte. Teraz tylko muszę zadbać o to, żeby pociąć te pędy, żeby wyciągnąć je z tego płotu, bo u sąsiada już wyrosły. Zobaczcie, taki gruby pęd od róży, właściwie w dwadzieścia sekund wycięty. E, teraz tylko czas wybrać to z płotu. E, no i zobaczymy, gdzie trzeba jeszcze wyciąć e, różę, gdzie będzie jeszcze potrzebne to urządzenie, e, żeby szybciutko i sprawnie pozbyć się tych niechcianych pędów.
Zadbałem już, moi drodzy, o wycięcie tych najgrubszych gałęzi, e, czyli tak naprawdę odmłodziłem tą różę i tak się robi w przypadku tych starszych egzemplarzy. Natomiast e, późniejsze cięcie, czyli to, co teraz będę Wam pokazywał, możemy zastosować zarówno przy młodszych egzemplarzach, jak i tych starszych. I teraz zaproszę Was do mojej róży Peach Melba, która jest na słonecznej ścianie i tam pokażę Wam, jak postępować właśnie z tymi pędami, żeby doprowadzić do jak największego kwitnienia. W pierwszej kolejności, jak mamy tutaj obraz takiej róży, zobaczcie, ona jeszcze nie spuściła wszystkich liści. Oczywiście, jeśli macie ochotę, to możecie wszystkie te liście delikatnie oberwać, natomiast one opadną później, jak pąki zaczną wypuszczać nowe liście, to one je po prostu zrzucą. Ale można już od razu je ładnie wyczyścić, żeby te liście gdzieś tutaj nie leżały, bo najczęściej macie już rabaty częściowo posprzątane w momencie, kiedy tniecie róże. I tutaj zobaczcie, super wygląda ta Peach Melba, taka powyginana. I to jest bardzo ważne, żebyśmy zadbali, żeby te pędy były doświetlone, czyli najlepiej powyginane. Zobaczcie, te zeszłoroczne pędy, one są tu poprzywiązywane, tutaj i tutaj. Natomiast te młodsze pędy, które wyrastają z tych głównych, one jeszcze nie nadają się do wygięcia, no bo są jeszcze za krótkie. I z takimi pędami postępujemy, postępujemy w ten sposób, że skracamy je mniej więcej dziesięć do piętnastu centymetrów o trzy cztery oczka i wtedy one wypuszczą nam tutaj kolejne pędy, które będziemy mogli już doginać. I tak naprawdę z każdym takim bocznym pędem tak postępujemy, czyli przycinamy mu końcówkę. Z tymi głównymi pędami, zobaczcie, te, które są tutaj zakończone jeszcze niedawno kwiatami, również je skracamy. Tutaj skracam ich trochę więcej. <clears throat> I tutaj musimy też popatrzeć, zobaczcie, tutaj jest nagromadzenie tych pędów. Coś tutaj musimy z tym zrobić. Albo przesuniemy troszeczkę i zrobimy z tego um, tak, żeby te pędy miały więcej powietrza, bo to więcej powietrza i więcej światła powoduje, że rośliny y, mają więcej kwiatów, więcej pąków kwiatowych. Albo po prostu zdecydujemy się na to, żeby wyciąć ten najsłabszy pęd. Myślę, że tutaj w tym przypadku może to być ten pęd. Skrócimy go mniej więcej tyle i on z tego skróconego pędu wypuści kolejne. Ważne jest również to, abyśmy pozbyli się takich najcieńszych pędów. Jeśli faktycznie te pędy są bardzo cieniutkie, wychodzą od głównego pędu, no to starajmy się je wyciąć.
Na przykład w taki sposób, nawet jeszcze krócej, bo wtedy tutaj z pewnością z któregoś z uśpionych pąków wypuści kolejny, e, kolejny piękny pęd, który będzie nam kwitł. Tutaj zobaczcie, mam tak poobcinane je tak trochę niedbale, tak dwa centymetry, trzy centymetry, cztery centymetry. Skąd to się wzięło? Ano wzięło się stąd, że one kwitły i ja je zrywałem do wazonu. Więc teraz albo decyzję podejmujemy taką, że wycinamy je, albo zostawiamy. Ja je zostawiam, bo te pędy mają grubość powiedzmy taką dość już odpowiednią, więc je zostawiam. Natomiast zajmuję się kolejnymi tymi pędami. Tutaj zobaczcie, pęd, który wyrasta od samego dołu. Tutaj już, już jest prześwietlone, to tak naprawdę tu jeszcze został jeden do wycięcia, ale jest prześwietlone. Zobaczcie, on na końcu jest tutaj już chory, wyschnięty, więc jeśli dalej widzimy, że on żyje, a patrzcie, tutaj ma dużo pąków już takich na, na, napęczniałych, zaraz będą wypuszczać tutaj kwiaty i, i liście, to skracam go po prostu, o, troszeczkę nad pąkiem wycinam. On będzie teraz tutaj luźny, ale za chwilę będziemy mogli go um, przyczepić. No i te drobiny po liściach, zobaczcie, zostały takie objedzone, e, objedzone, wyschnięte kawałki. To dobrze jest się tego pozbyć. Mam nadzieję, że już zrobiliście opryski e, na swoich różach. Pokazywałem to w poprzednim odcinku. Jeśli nie, to szybciutko zobaczcie, jak ja to robię, bo to jest najważniejszy oprysk w sezonie. E, oczywiście najlepiej to robić, zanim zaczniecie ciąć te róże, więc jeszcze jest chwilę e, na to czasu. Tutaj też od dołu, zobaczcie, mamy główne pędy, które są tutaj nawet rozłożone całkiem, całkiem nieźle. Natomiast mamy tam z tyłu pęd, który jest już wyschnięty i on nie daje nam tam zbytnio dużo um, kolejnych pędów, więc muszę się do niego tutaj dostać i będę go wycinał. Zaraz, może z drugiej strony. A, nie, tu jeszcze ma, no to może go zostawimy. Dlaczego na to zwróciłem uwagę? Ponieważ bardzo często jest tak, że róże od dołu mają właściwie takie, są takie gołe i nie mają pędów kwitnących. Natomiast jeśli występuje coś takiego jak tutaj, czyli taki pęd młody, który ma dużo rozgałęzień, to nie wycinajcie go tutaj od dołu, z tej strony, tylko go zostawcie, bo on tutaj zakwitnie i wtedy da, da wam tutaj całą masę kwiatów.
O, zobaczcie, ile tu jest tych pąków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Właściwie tutaj są dwa centymetry i pięć pąków już takich ładnych, czerwoniutkich, więc z tego będzie dużo liści, dużo kwiatów, więc to zostawiamy, mimo tego, że faktycznie było przycięte, pewnie na kwiat cięty. Tu ją na chwilę trochę zluzuję, zobaczcie, bo ona jest już na tyle wygięta, że daje radę. Te podwiązanie troszeczkę odsuwam, ponieważ jak puści nowe pędy, to ja tutaj zaraz będę je wiązał, żeby fajnie się tutaj rozchodziły po całej tej kratce. Tutaj znowu jest, zobaczcie, taki no trochę dzikus tak wygląda, bo tych pędów, tych pąków ma mało, więc ja go tu skrócę bardziej, o, w ten sposób i dam mu możliwość na mm, rozwinięcie troszeczkę tej masy, powiększenie jej i wypuszczenie nowych pąków. Słuchajcie, ta sekwencja właściwie już gotowa. Tutaj jest trochę gęsto, ale jeżeli trochę poluzuję tutaj to wiązanie, to zobaczcie, one się trochę tutaj wyciągną do góry. Jak zaczną wypuszczać nowe pędy, to będą mocowane do dalszej części tej kratki. Tu już jest właściwie gotowe. Tak powinno wyglądać, czyli ścięte pięć do dziesięciu centymetrów, nawet czasami troszeczkę więcej, jeśli tam jest dużo uschniętych tych pędów. Przycięte te cieńsze pędy, wyczyszczone te grube pędy, wycięte niepotrzebne pędy i te, które są wysuszone. No i teraz czas na to, żeby obserwować, czy róża zacznie puszczać piękne, e, piękne liście i pąki.
Zobaczcie, tutaj jeszcze natrafiłem na taki pęd, który ewidentnie jest taki bardzo zielony, ewidentnie jest takim delikatnym dzikusem, więc ja go tutaj wytnę bardzo, bardzo nisko, bo to spowoduje, że pobudzę te kolejne uśpione pąki. No i tutaj jeszcze jest taka o, wysuszona część. To zostawiam, tak jak mówiłem, te rozgałęzione tutaj też zostawiam. Zobaczcie, tutaj już jest tak prześwietlone, już jest tak, już jest tak ładnie, czyściutko. O, tu może jeszcze troszeczkę. I te pędy wszystkie są widoczne. I o to nam właśnie chodzi, żeby wszystkie pędy miały luz i wszystkie były widoczne. Zupełnie odwrotnie jest jeszcze tutaj. Zobaczcie, tak związane troszeczkę na szybko, bo pewnie bardzo się rozrastały. No i tutaj musimy lekko to uwolnić albo e, po prostu odwiązać i puścić ten pęd jeszcze wyżej i z pewnością tak będzie najlepiej. O, zobaczcie, ten pęd, wyciągnę go tutaj i go będę prowadził wyżej, bo tu jest przestrzeń pusta, więc tu niech sobie rośnie. Przytnę go tylko tutaj. Niech sobie rośnie. Tutaj troszeczkę uwolniłem to wszystko. Dałem więcej powietrza. I to też jest dobry moment, żeby właśnie popatrzeć i przyczepić te pędy w taki sposób, ponieważ jak one zaczną wypuszczać liście, no to już jest dużo trudniej, no bo nie widać tego wszystkiego, nie widać, gdzie te pędy są um, rozrośnięte, gdzie je poprowadzić, a tak w tej płaszczyźnie, o, super, czyściuteńko i tu od razu, od razu e, lepiej widać, jak dobrze posprzątane w kuchni. Też jak jest dobrze posprzątane, to wszystko widać. Tutaj tak samo. Mam nadzieję, że wideo było pomocne i że wiecie już, jak dokładnie przycinać róże, zarówno te takie starsze, jak i te młodsze, i że zaraz pobiegniecie do swojego ogrodu na tarasy, żeby dokładnie przyciąć róże pnące. Za mną jeszcze jest część, która jest nieprzycięta, więc ja się biorę do roboty, a wy, kochani, napiszcie, czy już jesteście po cięciu róż, czy jeszcze przed.